Punktualnie godzina czternasta w dniu na żywo T V N dwadzieścia cztery to czas na najważniejsze tematy dnia. Na początek spółki Skarbu Państwa pod specjalnym nadzorem. Prawo i Sprawiedliwość chce powołania rady, która będzie decydowała o zmianach personalnych w spółkach uznanych za strategiczne, a projekt ustawy w tej sprawie jest już gotowy. O tym, co w nim, Agata Adamek, z którą łączymy się teraz. Jan Paweł drugi prawdopodobnie wiedział o nadużyciach seksualnych w Kościele i nic z tym nie zrobił. Na to wskazują świadectwa zebrane przez Marcina Gutowskiego w najnowszej odsłonie cyklu Bielmo. W reportażu Strach przed prawdą rozmawiał on z osobami, które miały osobiście informować o tym papieża i które reakcji z jego strony się nie doczekały. Katarzyna Gozdawa-Litwińska też na reakcję czy go. Ten i poprzednie, bo to jest cykl reportażu, a my do tego tematu będziemy wracać w rozmowie z gościem za kilkanaście minut w dniu na żywo. Kolejne tematy u nas. Jechał kontrbus pasem, jechał pod prąd i nie był to przejazd służbowy. W takich właśnie okolicznościach miejskiego komendanta policji zatrzymali funkcjonariusze w Gdańsku. Zatrzymali i pouczyli, a czy nie powinni byli zrobić coś więcej? O to pytają mieszkańcy miasta, których taki manewr kosztowałby znacznie więcej. Adam Krajewski. Aparat państwowy i słabsza gospodarka. O Chinach powiemy teraz. Te pod rządami Xi Jinpinga tracą status jednej z najbardziej rozpędzonych gospodarek świata. Budowanie politycznego mocarstwa kosztuje, a pieniądze nie idą na rozwój, ale na wojsko i kontrolę obywateli. Utrwalenie władzy Xi Jinpinga jeszcze pogorszyło tę sprawę, bo po zjeździe Komunistycznej Partii Chin giełda w Hongkongu spadła do najniższego poziomu od trzynastu lat. Maciej Niebelski o tym opowie. Gwałtowne burze i tornado na północy Francji. Żywioł wyrządził poważne szkody materialne, a najbardziej ucierpiały departamenty Somme i Pas-de-Calais. Według lokalnych władz w tym ostatnim departamencie lekko ranna została jedna osoba. Burze oraz trąba powietrzna przeszły nad... Kolejny raz Unia Europejska ujednolica rynek ładowarek do telefonów. W Brukseli zapadła właśnie decyzja, że od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na terenie Unii obowiązkowym standardem dla nowych urządzeń stanie się port ładowania typu U S B C. Celem unijnych I jeszcze jeden temat u nas. Aktywiści ekologiczni obrzucili ciastem figurę wojsk woskową, przepraszam, Karola trzeciego w londyńskim muzeum Madame Tussauds. To protest przeciwko wydawaniu przez brytyjski rząd licencji na rozwój i produkcję paliw kopalnych. Przychodzi Rywin do Michnika. Pamiętają Państwo tę sprawę? To jest sprawa z przełomu dwa tysiące drugiego i dwa tysiące trzeciego roku. To po niej właśnie powstała pierwsza w Polsce komisja śledcza. A co na niej się działo? O tym między innymi mówimy w nowym programie na T V N dwadzieścia cztery Go. To był temat, to jego nazwa, a afera Rywina to pierwszy temat, który podejmujemy. Napaść Rosji na Ukrainę i jej konkretne koszty, o tym będziemy mówić za kilka chwil.